Premier Donald Tusk zapowiedział złotą dekadę dla Polski. Zakończył się okres jednostronnej liberalizacji handlu z Ukrainą. Od teraz obowiązują nowe zasady. Unia Europejska przyjęła nowy pakiet sankcji, który na wniosek Polski blokuje import n-butanu z Rosji i Białorusi. Decyzja ta ma uszczelnić dotychczasowe restrykcje. Nazywam się Patryk Wołosz i zapraszam na program Rolnik Info News, czyli szybki przegląd najważniejszych wydarzeń z kraju i świata. A zanim zaczniemy, bez zbędnego przedłużania zachęcam do kliknięcia subskrypcji naszego kanału. To bardzo nam pomoże. Na początek ważna informacja dla polskiej branży rolno-spożywczej. Zjednoczone Emiraty Arabskie częściowo otwierają swój rynek dla polskiego drobiu. Ministerstwo Zmian Klimatu i Środowiska Zjednoczonych Emiratów Arabskich oficjalnie poinformowało o zniesieniu zakazu importu mięsa drobiowego, produktów drobiowych oraz jaj konsumpcyjnych. Decyzja ta otwiera możliwość wznowienia eksportu dla producentów z siedmiu polskich województw. Mówimy tu o mazowieckim, kujawsko-pomorskim, zachodniopomorskim, dolnośląskim, lubelskim, lubuskim oraz opolskim. Jak informuje polskie Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, zniesienie restrykcji to efekt intensywnych działań dyplomatycznych prowadzonych nieprzerwanie od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Resort rolnictwa podkreśla, że kluczową rolę w procesie mediacji i przekonywania partnerów arabskich odegrał stały przedstawiciel ministerstwa działający przy ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej w Abu Zabi. Należy jednak zaznaczyć, że nie jest to jeszcze pełne otwarcie rynku. Zakazem importu nadal objęte pozostają dwa województwa: wielkopolskie oraz warmińsko-mazurskie. Rozmowy w sprawie zniesienia ograniczeń dla tych regionów mają być kontynuowane. Decyzja Emiratów ma istotne znaczenie gospodarcze. Emiraty są jednym z kluczowych odbiorców polskich produktów rolno-spożywczych w regionie Bliskiego Wschodu. Wartość polskiego eksportu rolno-spożywczego do Zjednoczonych Emiratów Arabskich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła sto siedemdziesiąt milionów euro. Z kolei dane za bieżący rok potwierdzają rosnące znaczenie tego kierunku. W okresie od stycznia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku eksport przekroczył już wartość dziewięćdziesięciu pięciu milionów euro. Polska eksportuje do Emiratów przede wszystkim wyroby piekarnicze, takie jak chleb, gofry i wafle, a także tytoń, syropy cukrowe, czekoladę oraz, co kluczowe w kontekście dzisiejszej informacji, mięso i jadalne podroby z drobiu. Częściowe zniesienie zakazu daje polskim przetwórcom drobiu szansę na szybki powrót na ten chłonny rynek i dalsze wzmocnienie bilansu handlowego z partnerami na Bliskim Wschodzie. Podczas Forum Spójności i Rozwoju Granicznego Unii Europejskiej w Białymstoku premier Donald Tusk stwierdził, że przed Polakami czas intensywnego rozwoju. Z absolutnym przekonaniem mówię o tym, że Polskę czeka złota dekada. Wszystko to, co bezpośrednio wynika z waszej pracy, umysłów, serc, ten narodowy, ludzki zasób jest naszym największym atutem, dzięki któremu w całej Europie mówią o Polsce jako niekwestionowanym liderze regionalnym i w najbliższym czasie także europejskim, powiedział premier. Szef rządu podkreślił, że wschodnie regiony, a zwłaszcza Podlasie, są obecnie kluczowe dla bezpieczeństwa i przyszłości całej Unii Europejskiej. I to właśnie Podlasie ma być jednym z beneficjentów inwestycji w obronność. Nasze inwestycje w ochronę granicy mają w przyszłości oznaczać większą pewność inwestycyjną dla całego regionu. Naszym zadaniem jest mądre inwestowanie polskich i europejskich pieniędzy, aby cała wschodnia flanka, w tym Podlasie, nie kojarzyły się z ryzykami, napięciami, tylko z bezpieczeństwem, zapewnił Tusk. W trakcie wystąpienia padła najważniejsza deklaracja dla mieszkańców i przedsiębiorców z regionów przygranicznych. Rząd zapowiedział otwarcie dwóch zamkniętych dotąd przejść granicznych z Białorusią. Premier Tusk ogłosił: będziemy gotowi jeszcze w tym roku. Powiem więcej, jeszcze w listopadzie do otwarcia dwóch przejść granicznych w Bobrownikach i w Kuźnicy. Zaznaczył przy tym, że decyzje te są podejmowane w ścisłej współpracy z sojusznikami. Odniósł się przy tym do sytuacji na Litwie, która dwudziestego siódmego października zdecydowała o zamknięciu swoich przejść granicznych z powodu prowokacji ze strony Rosji i Białorusi. Tusk zastrzegł, że jeśli sytuacja będzie wymagać ponownego zamknięcia granicy, nie zawaha się podjąć takiej decyzji. Bezpieczna granica to absolutny warunek, by polska złota dekada stała się faktem. Rada Unii Europejskiej przyjęła dziewiętnasty pakiet sankcji wobec Federacji Rosyjskiej i zaktualizowała restrykcje nałożone na Białoruś. Kluczowym elementem nowych przepisów jest zablokowanie importu N-butanu. Decyzja ta ma na celu uszczelnienie dotychczasowych sankcji i przywrócenie równowagi na unijnym rynku paliw. Problem polegał na tym, że N-butan, choć jest jednym z głównych komponentów gazu L P G, nie został objęty wcześniejszym, dwunastym pakietem sankcyjnym. Doprowadziło to do patologicznej sytuacji na rynku. Po wprowadzeniu zakazu importu rosyjskiego L P G pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku import samego N-butanu do Polski wzrósł aż czterokrotnie. Importerzy, korzystając z tej luki, sprowadzali tańszy surowiec z Rosji i Białorusi, co podważało skuteczność sankcji i zaburzało konkurencję. O zamknięcie tej furtki od wielu miesięcy zabiegało polskie Ministerstwo Energii we współpracy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Jak powiedział minister energii Miłosz Motyka, celem jest powstrzymanie finansowania rosyjskiej machiny wojennej, a zakaz importu N-butanu to sukces polskich działań w Brukseli. Realizacja umów zawartych przed wejściem w życie nowych zasad będzie możliwa do dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dodatkowo do dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku import N-butanu będzie dopuszczalny, ale wyłącznie na terytorium Węgier. Po tej dacie sprzedaż lub reeksport tego surowca do innych państw Unii będzie całkowicie zabroniona. Tegoroczny bilans walki z rzekomym pomorem drobiu w Polsce jest wyjątkowo niekorzystny. Statystyki są alarmujące. pięćdziesiąt cztery ogniska wykryte w hodowlach komercyjnych zmusiły już służby do utylizacji łącznie pięciu milionów trzystu tysięcy ptaków. Wirus nie oszczędza także mniejszych przydomowych kurników. Tam odnotowano czterdzieści pięć oddzielnych przypadków.
Niedawno służby weterynaryjne poinformowały o identyfikacji pięćdziesiątego czwartego ogniska tej groźnej wirusowej choroby w tym roku. A to potwierdza, że obecna sytuacja epidemiologiczna jest najpoważniejsza od lat. Tym razem wirus uderzył w województwo kujawsko-pomorskie. Patogen wykryto w dużej komercyjnej fermie drobiu w miejscowości Siniarzewo w powiecie aleksandrowskim. Gospodarstwo specjalizowało się w produkcji kurcząt rzeźnych, a całe stado liczyło ponad trzydzieści dwa tysiące sztuk. Wokół dotkniętego chorobą gospodarstwa wyznaczono regulacyjne strefy nadzoru. W promieniu trzech kilometrów obowiązuje strefa zapowietrzona, a w promieniu dziesięciu strefa zagrożona. Dla pozostałych hodowców w tym obszarze oznacza to wprowadzenie ścisłych obostrzeń, w tym obowiązku izolacji drobiu i wzmożonych kontroli. dwudziestego dziewiątego października zakończył się okres pełnej, jednostronnej liberalizacji i bezcłowego importu towarów z Ukrainy. Zaczęła obowiązywać nowa umowa handlowa. Nowe regulacje przywracają zasady oparte na układzie stowarzyszeniowym. Porozumienie nie uwzględnia wszystkich postulatów Polski mających chronić krajowe rolnictwo, jednak wprowadza kluczowe mechanizmy ochronne. Przywrócono bezcłowe kontyngenty taryfowe na import towarów wrażliwych, takich jak cukier, mięso drobiowe oraz jaja. Limity te będą jednak stopniowo rosły. Utrzymano także system cen wejścia na importowane warzywa i owoce. Ważnym aspektem jest tutaj wprowadzenie bilateralnej klauzuli ochronnej. Pozwala ona na czasowe wycofanie ulg celnych w przypadku zakłóceń rynkowych nawet w jednym państwie członkowskim, a nie jak dotąd w całej Unii. Dalsze koncesje dla Kijowa uzależniono od dostosowania przez Ukrainę w ciągu trzech lat prawa do unijnych norm dotyczących pestycydów i dobrostanu zwierząt. Umowa przywraca też zasadę wzajemności. Kontyngenty dla Unii na eksport na rynek ukraiński, między innymi wieprzowiny, drobiu i produktów mleczarskich, również wzrosną. Ministerstwo Rolnictwa podkreśla jednocześnie, że nowa umowa unijna nie znosi krajowego embarga. Bezterminowy zakaz importu do Polski pszenicy, kukurydzy, rzepaku i słonecznika pozostaje w mocy. Resort dementuje tym samym informację, jakoby unijne przepisy modyfikowały krajowy zakaz. Na koniec zachęcam do kliknięcia subskrypcji naszego kanału i oczywiście do zostawienia łapki w górę. Dzięki temu wiemy, że mamy dla kogo się rozwijać i tworzyć coraz lepsze materiały. Nazywam się Patryk Wołosz, a to był program Rolnik Info News. Do zobaczenia, cześć!